Saper myli się raz, jak to mówią.
Bo jesteśmy w takim miejscu wyjątkowym, jesteśmy w Warszawie. To miejsce historycznie brało udział w różnych konfliktach zbrojnych, więc bardzo często spotykamy się z taką sytuacją, że znajdujemy pozostałości drugiej wojny światowej. Dlatego też tutaj w, w trakcie badań na, na Pałacu Brühla to bezpieczeństwo pracy jest to dla nas tak ważne.
Na całym terenie Warszawy, ze względu na zniszczenia wojenne, które doprowadziły do ruiny tego miasta, znajdujemy przedmioty niebezpieczne, ale znajdują też się takie przedmioty jak właśnie łuska, która jest niemym świadkiem e, historii, a mianowicie produkcja polska, firma Norblin i trzydzieści sześć, czyli w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym wyprodukowana i najprawdopodobniej w trzydziestym dziewiątym w czasie walk pozostawiona, wystrzelona tutaj.